Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Wyobraź sobie, że wybierasz się na Mont Everest. Jutro. Jutro zaczyna się wyprawa. Jak przygotowujesz się do tej wyprawy? No oczywiście nie pójdziesz tak z biegu, ponieważ musisz mieć odpowiedni sprzęt, musisz mieć odpowiednią odzież, musisz być odpowiednio przygotowany fizycznie i psychicznie, czyli nie da się wejść na Everest z dnia na dzień. Jeżeli ktoś by Wam powiedział całkowicie nieprzygotowanym, słuchaj, jutro idziesz na Everest, no to byście powiedzieli, no ale słuchaj, przecież to jest niemożliwe. Ja jestem nieprzygotowany. A w naszej drodze życiowej my sobie czasami rzucamy takie właśnie Mont Everesty. Czyli my sobie mówimy, jutro zacznę i sobie wywalam takie zadanie, którego w życiu nie jestem w stanie z dnia na dzień zrobić. No i później mówię, kurczę, postawiłem sobie ambitny cel, no i go nie zrealizowałam. Jak to się stało, że nie byłam w stanie od jutra wyjść na szczyt? Jak to wygląda z tą naszą drogą, z tą naszą drogą życiową? Bo droga na Everest to inaczej nasza droga życiowa i to nasz cel. Każda droga zaczyna się od pierwszego kroku, czyli od wstania rano, od wyłożenia stopy z łóżka. Wtedy zaczyna się nasza codzienna droga. Jaka jest ta droga? Czy to jest droga na Everest, do której jesteśmy przygotowani? Czy to jest droga tylko i wyłącznie do pracy i z powrotem? Czy ta droga jest ciekawa? Czy ta droga jest monotonna? Jaka jest Twoja droga życiowa? Czy ona wzbudza w Tobie pasję, ciekawość, że wstajesz każdego dnia i chcesz być w tej drodze? Czy ta droga jest bez celu? Czy ta droga jest dla Ciebie męcząca? Czy ona jest kamienista pod górę i każdego dnia, jak ten Syzyf, ten kamień toczysz pod tę górę? Czy to jest droga przyjemna? Czy zatrzymujesz się na tej drodze, rozglądasz się, jak jest pięknie? Czy masz po prostu klapy i idziesz tą swoją wytyczoną drogą? Jaka jest Twoja droga? Jaki jest Twój Everest? Czy jesteś przygotowana do tej drogi? Czy po prostu każdego dnia budzisz się i wychodzisz i właściwie nie wiesz, gdzie idziesz?
Pomyśl sobie, co jest dzisiaj Twoją drogą życiową, co jest najważniejsze w tej drodze. I pamiętaj, że obojętnie jaka by ta droga była, to najważniejszy jest ten pierwszy krok. A pierwszy krok możesz wykonać właśnie dzisiaj. Życzę Ci zdobywania szczytów. Miłego dnia.